To jest życie, kochanie, prawda? Zobacz, jak tu spokojnie. Zero hałasu, krzyków, samochodów, tylko szum fal i lekki powiew wiatru. Tak, naprawdę jest tu jak w raju. To będą wspaniałe wakacje.
Daj mi ten krem. Nie, to jest moje. Oddaj mi to. Oddaj, to jest moje. Daj mi ten krem. Ja pierwsza to miałam. Ja się chciałam pierwsza posmarować. Nie, ja, ja, mamo.
Dziewczyny, dosyć!
Ale ona to pierwsza zaczęła, nieprawda, ty.
To ma być relaks dla całej rodziny. Wszyscy chcemy odpocząć. Więc proszę was, bądźcie grzeczne.
Mamusiu, ale nam się nudzi. Zróbmy coś innego.
Hmm, no dobrze. Widzicie ten statek? Chcecie nim popłynąć?
Tak, tak, chcemy, tak! Popłyniemy statkiem, popłyniemy statkiem.
To najpierw posmarujcie mnie olejkiem do opalania, a potem pójdziemy na statek. Tylko nie za dużo, dziewczynki.
Ciebie też posmarować, tato?
Jasne.
Ups.
Co się stało?
A nic. To co, idziemy na ten statek?
Za chwilę.
Mamo, zobacz, jakie duże fale.
O tak, ocean może być bardzo niebezpieczny, więc nie wychylajcie się.
Julka, widziałaś to? To była chyba syrenka. Tam, widzisz? Chodźmy po mamę. Pokażemy jej. Mamo, mamo, widziałyśmy syrenkę.
Tak, gdzie?
O tam, zobacz.
Hmm, nic nie widzę. Oj, dziewczynki, macie wybujałą wyobraźnię.
Ach, gdzie ona się podziała? Rzuć do mnie, ja umiem dalej. Rzucaj! Rzucisz do mnie. Rzuć! A teraz moja kolej. Moja! O, o, gdzie ta piłka poleciała? Nie wiem, chodźmy zobaczyć.
Gdzie ona jest? Nie wiem.
Ratunku!
Słyszałaś? Tak, ktoś wołał pomoc. Ten głos dobiega stamtąd. No właśnie. Chodźmy, zobaczymy. Zobacz, to syrena. Syrenko.
<laughs> Jestem uwięziona w tych skałach. Proszę, pomóżcie mi. Nie mogę żyć długo bez wody.
Co się właściwie stało?
Płynął statek, a morze było bardzo wzburzone. Chciałam szybko uciec, ale fala zepchnęła mnie na te skały. Utknął mi ogon i nie mogę się ruszyć.
Jednak dobrze wiedziałyśmy, to była syrena.
Ale proszę, nie mówcie o mnie nikomu. Ludzie nie mogą mnie zobaczyć.
Nie martw się. I tak nam nikt nie uwierzył. To będzie nasz sekret. Okej, co robimy? Jaki mamy plan? Hmm, już wiem, idę po ten olejek do opalania od mamy. Posmarujemy syrence ogon i może sam wyjdzie. Świetny pomysł!
Co robicie, dziewczynki?
A gramy sobie w piłkę.
Tylko nie odchodźcie za daleko.
Dobrze.
Posmarujesz mi jeszcze plecy, kochanie? Jasne, gdzie jest twój olejek do opalania? Tutaj leżał. O, gdzie on jest?
Jestem, udało się.
Dobrze, smarujcie szybko.
O, udało się!
Dziewczynki, dziękuję wam, uratowałyście mi życie. Na pamiątkę dam wam koronę od moich sióstr. Poczekajcie chwilę, zaraz wrócę.
Już jestem.
Dziękujemy, są piękne.
Dziewczynki, gdzie jesteście? Musimy się zbierać.
Tu jesteśmy, mamo, zobacz. Syrenka dała nam korony. Pomogłyśmy się jej uwolnić ze skał.
Okej, idziemy. Chyba słońce już za bardzo grzeje.
O, a nasza piłka, gdzie ona jest?
Dziewczynki!
O, nasza piłka! Dziękujemy!
Powodzenia! Pa, pa!